Plano, wita Antek. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali z Talking Benem. I może go znacie, może nie. Ja go na przykład nie znam. Brat mi o nim powiedział, bo on takie tam zna o nim rzeczy. Ja tylko po prostu wiem, że gada i tyle. Nie? O, i go znam, no ale on tam mówił mi, co on tam jeszcze robi. Ja tylko wiem, że gada i tyle. Nie? Więc sobie wejdziemy teraz w tego Talking yy, King Bena. W ogóle jakbyście chcieli Talking Toma, to wtedy ym, musicie zostawić cztery łapeczki w górę. Boże, co on się tak uśmiecha? Co to jest? Dobra. Dobra, weź nie gadaj. <laughs> Się jara. Jaki on ma uśmiech dziwny. Idziemy do niego na fotel. No. Ben, czy widzowie mają zostawić lajka? Ben. To takie zlagowało mi go. Zobaczymy, widzowie. Czy widzowie mają zostawić lajka, Ben? Ben, czy widzowie mają zostawić lajka? Dobra, Ben jest dziwny. Wychodzimy, bo on jest dziwny. Wiecie, co wam mogę... O Jezus, Ben. Wiecie, wiecie, co wam mogę pokazać? Gdzie? Ja nie wiem, czy prezent tu. Chociaż w tą zakładkę to mamy Minecraft. Taki podróbka, nie? Crafting and building, jakbyście chcieli, to pobiorę później. I zbudujemy coś. I zbudujemy coś. Będziemy budowali. Tak, w ogóle jakbyście byli ciekawi, czemu ja tu wszystko klikam tak, że pokazuję, o, czy to, czy to, czy mogę to, czy to, czy to, czy to. Zezwalanie. Jak ja przecież już grałem w Minecraft. Ano dlatego, że miałem reset komórki i jeszcze i yy, tak, i musiałem wszystko mieć od nowa. O, snap skin.
Ja pierdzielę. Sorry jak coś. Ale, ale, to nie moja wina. A weźmiemy takiego skina, obojętnie mi to. Czy to jest to, czy to. Może być taki. Po prostu taki skin i tyle. Create. Chcemy to na kreatywie.
Mhm.
Dobra, jest tu jakiś kreatyw. O Jezus Mariusz.
Dołącz teraz, aby otrzymać kupon na pierwsze zakupy.
Widzowie, sorry za reklamę, ale
Zdobądź darmowy kupon na piętnaście złotych na pierwszy zakup i wykorzystaj go na dowolne produkty w Shopee.
nagram z internetu.
Użyj go przy płatności, aby zastosować zniżkę i cieszyć się oszczędnościami.
I sorry, że taki krótki film będzie, ale mi się komórka zaraz rozładuje. Bo nawet jej nie ładowałem. W sumie nie byłem przygotowany do tego odcinka, muszę coś wrzucić na YouTube, żebyście nie byli źli. Znaczy nie źli, tylko żebyście po prostu mieli jakiś odcinek do oglądania, bo wiem, że mnie lubicie oglądać. Więc muszę sobie wejść w opcję, kliknąć to. Wiecie, co zbuduję dla was? Pięknego, pięknego, przepięknego, kochanego, kogo lubicie. Nie to, nie to, nie to. Zobaczcie. Wiecie co? Wiecie co? Pewnie już wiecie, albo jak nie, to się dowiecie. Hmm, co to by mogło być naprawdę? Tu będzie miał te jego szybkie. I naprawdę jeszcze nie wiecie, kto to jest?
Among Us.
Oj, wy, wy, jak ty, jak ty widzu jeszcze nie wiesz, to ja nie wiem. To ja nie wiem, jak ty możesz być prawdziwym widzem Among Usa. <laughs> A tu też będę nagrywał Among Usa, jak chcecie.
A jak nie chcecie, to to nie wiem, to to się coś nagra innego. No statuetka Amongusa przepiękna, nie?
Amogusy to Amogus, czyli sus.
Proszę, proszę, chudy Among Us. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Narazki.